Wszyscy znają Dooma. Wszyscy znają drugiego Dooma.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Wszyscy znają trzeciego Dooma. Wszyscy znają remake Dooma. I wszyscy znają najnowszego Dooma. Ale większość zapomina o 64. Doomie, czyli tak naprawdę prawowitym trzecim Doomie, czyli Doomie 64. Ech. W 1997 roku na konsoli Nintendo 64 pojawiła się bezpośrednia kontynuacja przygód Doom Marine, o której niewiele osób dzisiaj pamięta. A szkoda, bo to kawał porządnej retro strzelanki. Na całe szczęście przy okazji premiery Dooma Eternal Bethesda postanowiła przeportować Dooma 64 na PC-ty, Switcha, Xboxa One oraz PlayStation 4, dzięki czemu po raz pierwszy miałem okazję ograć ten tytuł i przygotować dla was ten materiał. Doom 64 został stworzony przez Midway Games i pierwotnie miał nazywać się Doom The Absolution, czyli rozgrzeszenie, ale ze względu na fakt, że w tamtym czasie Japończyki, szalone skurczybyczki praktycznie wszystkie swoje ekskluzywy obrandowywali 64, no to i nowy Doom oberwał rykoszetem. Niestety gra na premierę w marcu 1997 roku, pomimo bardzo dobrego przyjęcia i ocen recenzentów, przeszła bez większego echa. Raz, że w tamtym okresie już od praktycznie miesiąca mogliśmy polować na dinozaury w dużo bardziej rozwiniętym technologicznie i dającym znacznie więcej swobody Turoku, a dwa, że na horyzoncie majaczył kultowy już GoldenEye. A no, i rok wcześniej wyszła taka gra, co to się w niej latało na falach uderzeniowych pocisków wystrzeliwanych z bazacza prosto w swoje nogi. Mówi wam to coś?
Rocket jumping is jumping while shooting a rocket underneath you.
No właśnie. Dlatego też Doom 64 śmigający na wyeksploatowanym do bólu silniku id Tech 1, będąc przy tym wciąż grą w pełni dwuwymiarową, w swoim czasie przypominał takiego zacofanego kucharzynę, co to serwuje falafla z łagodnym sosem, kiedy wszyscy wokół zapodają turbobifa na ostrym. Ale paradoksalnie Doom 64, pomimo tego, że spóźnił się z premierą tak na oko z 2 lata, to nie można zakwestionować faktu, że jest to po prostu kawał świetnej pierwszoosobowej strzelaniny, która smakuje wybornie aż do dziś i to chyba najlepszy Doom lat 90. A teraz przejdźmy do sedna.
Fabuła gry. Jak to mówił legendarny John Carmack, fabuła w grach jest jak fabuła w pornosach. Oczekuje się, że tam będzie, ale nie jest tak ważna. Tak więc po wydarzeniach z jedynki i dwójki ludziska stwierdzili, że zbombardują atomówkami pozostałości kompleksu UAC na okrążających Marsa księżycach Phobosie i Deimosie. Jak postanowili, tak zrobili. Aczkolwiek ogromny poziom promieniowania uniemożliwił dalszy monitoring sytuacji w placówkach i po jakimś czasie okazało się, że coś tam się wylęgło, jakiś demoniczny byt, który wskrzesza martwe zło. No i na tę okoliczność wysyłają tam Doom Marine jako najbardziej zaprawionego w boju złodupca, no i reszta... No generalnie piw-paw przez jakieś 6 godzin głównej kampanii na poziomie trudności Ultra Violence. A nie, przepraszam, I own Doom. A więc Doom 64 jest dokładnie tym, czego można spodziewać się po grze spod szyldu Doom. Mamy demony w postaci płaskich sprite'ów, givery w postaci płaskich sprite'ów oraz flaki i krew w postaci płaskich sprite'ów. A to wszystko podlane jednym z najbardziej satysfakcjonujących i mięsistych modeli rozgrywki. Ale też nie ma co ukrywać, jak komuś nie podeszła pierwsza i druga część, to cóż, zbłądziłeś wędrowcze, poszukaj innej tawerny, bo tutaj z bananem na ustach mordujemy hordy piekielnego tałatajstwa. Gra serwuje nam 32 poziomy głównej kampanii plus kilka sekretnych oraz dodatkowe 6 map w pakiecie The Lost Levels, które odblokujemy po ukończeniu wątku głównego. Ale nie mylcie tego pakietu z The Lost Episodes z czasów PSX-a, bo wspomniana The Lost Levels to ekskluzywna paczka nowiuteńkich map stworzonych stricte z myślą o reedycji. Ale czy to w nowym pakiecie map, czy w podstawowej kampanii, przez całą grę będziemy robić dokładnie to samo. Otóż będziemy czyścić korytarze z hord piekielnego ścierwa, szukać kolorowych kart dostępu, czyścić korytarze z hord piekielnego ścierwa, szukać kolorowych kluczy, czyścić korytarze z hord piekielnego ścierwa, odkrywać sekrety, czyścić korytarze z hord piekielnego ścierwa i będziemy wpadać w pułapki, bo jak się okazuje, odpowiednia modyfikacja wyświechtanego silnika graficznego pozwoliła twórcom zaimplementować znacznie rozwiniętą obsługę skryptów, co sprytnie wykorzystano w implementacji wielu wrednych pułapek, jak chociażby strzałki wystrzeliwane ze ścian, ale również w implementacji prostych zagadek logicznych. Co? Zagadki w Doomie? A no, na przykład musimy ułożyć odpowiednią sekwencję belzebubich mordek, co by obniżyć ołtarzyk, na którym pręży się karta dostępu, czyli generalnie coś, czego w poprzednich Doomach można było ze świecą szukać, a i tak nie znaleźć. Ponadto zaowocowało to również bardziej abstrakcyjnym podejściem do tworzenia poziomów, jak chociażby te wielkie tłoki wybijające w powierzchni depresję, odkrywając kolejny obszar danej lokacji. I takich smaczków jest naprawdę sporo w trakcie całej gry i przyznam szczerze, że patrząc przez pryzmat wcześniejszych odsłon, no trudno nie stwierdzić, że robi to niemałe wrażenie. Szacun.
Ale najważniejszą zmianą w stosunku do poprzedników jest niepodważalnie klimat, który znacząco różni się od poprzednich odsłon serii, a to dlatego, że wymieniono wszystko. Wszystkie sprite'y broni, przeciwników, tekstury, ale również całe udźwiękowienie. Ale co najbardziej rzuca się w oczy, to to, że twórcy pozwolili sobie na znacznie więcej niż poprzednicy. I widać to chociażby w zróżnicowaniu poszczególnych miejscówek, ich strukturze oraz gamie kolorystycznej wykorzystywanej w ramach symulowanego oświetlenia. Jest tu dużo więcej mocno kontrastujących ze sobą barw, którymi autorzy nie bali się żonglować i zwyczajnie bawić, dzięki czemu każda jedna mapa jest w dużej mierze unikalna i klimatyczna. I to naprawdę niesamowite, że przy użyciu tak archaicznego silnika graficznego, dzięki samym umiejętnościom i wyobraźni twórców, udało się uzyskać tak zajebiste efekty oświetlenia. Ta gra naprawdę wygląda zajebiście. Szacun! Ale to, że gra jest bardziej frywolna, jeżeli chodzi o paletę kolorystyczną i symulowanie dynamicznego oświetlenia, wcale nie znaczy, że zrobiła się przez to bardziej dziecinna. Co to to nie. Wystarczy wsłuchać się w dużo bardziej niepokojącą, ambientową ścieżkę dźwiękową, za którą odpowiedzialny jest Aubrey Hodges, który sprawił, że Doom 64 znacznie bardziej działa na zmysły niż poprzednicy, bo nieraz włos zjeży się na głowie. Ale nie, żeby tam znowu majtasy przybrudzić, bez przesady. Ot po prostu czuć swoisty niepokój i się czasem wzdrygnąć można. Dużo mroczniejszy klimat produkcji to nie jedyne zmiany, jakie zaserwowało nam Midway. Wszystkie sprite'y demonów zostały wykonane od zera na bazie trójwymiarowych, cyfrowych renderów. No i stety niestety, ze względu na ograniczoną pojemność kartridży, bestiariusz również został znacząco przetasowany. I tak chociażby Zombie Man i Shotgun Guy dzielą tego samego sprite'a. Impy występują teraz w dwóch rodzajach, klasyczny oraz nowy Nightmare Imp, który wygląda jak standardowy, z tym, że jest fioletowy i miota w nas znacznie szybszymi fioletowymi kulami. Arachnotron ma podwójne działka plazmowe, przez co jest znacznie bardziej upierdliwy. Z kolei Hell Knight i Baron of Hell również dzielą tego samego sprite'a, z tym, że ten drugi ma czerwone gacie i pociski. O, pardon, to nie gacie, to po prostu jego nogi. A Cacodemon to tak naprawdę Coco Demon Unchained.
Cocodemon Unchained.
Bo jak widzicie, chyba wyrwał się z jakiejś plantacji kakaowców w Kamerunie, bo jak z tego zrobiło się to, nie wiem. Powrócił też Pinky, Spectre, Lost Souls, Mancubus, dobry ziomek Cyberdemon i oczywiście największy zafajdaniec serii, czyli Pain Elemental, który ma teraz dwie paszcze i wygląda jak zło wcielone. Nie cierpię typa. Ale nie wszystkie znane jednostki z poprzedników mogły trafić do gry, a szkoda, bo nowe, dużo bardziej szczegółowe sprite'y wyglądają naprawdę kozacko. Tak czy siak z listy płac wylecieli Chain Gunner, Spider Demon, Revenant i Archvile. Najbardziej szkoda Revenanta, no ale optymalizacja zasobów ludzkich, a raczej demonicznych, nie bierze jeńców. Życie. W kwestii uzbrojenia też troszeczkę się pozmieniało, pomimo iż wszystkie bronie z drugiego Dooma w gruncie rzeczy powracają. Z tym, że piła łańcuchowa dorobiła się drugiego ostrza, Strzelba wygląda...
Czekaj, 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 czekaj. Gdzieś już widziałem podobnego shotguna. Aha, wiedziałem.
Chain Gun ma podkręconą szybkostrzelność i do tego brzmi dużo bardziej kozacko i ma fioletowy płomień wylotowy. Również kozacki, bo czemu by nie. Z kolei karabin plazmowy dzierżony w dłoniach iskrzy i wydaje iskrząco pyrkający dźwięk. Przez co stał się klasycznym przedstawicielem pyrkadła z dupy.
Aczkolwiek niezwykle efektywnym.
Dwururka natomiast pozbyła się animacji przeładowania. Ech, te nieszczęsne kartridże. Ale z drugiej strony dodali dotychczas niespotykaną w serii giwerę, a dokładniej laser Unmakerem zwany. Jest on zasilany tą samą amunicją co karabin plazmowy i BFG i jest jedyną bronią, którą można ulepszać. Ano, Unmakera możemy ulepszyć, znajdując trzy pradawne artefakty w kształcie pentagramów. Pierwszy z nich dokłada drugą wiązkę lasera, drugi dokłada trzecią wiązkę lasera, a trzeci...
Wiem, że wiesz, no pewnie, że zwiększy szybkostrzelność.
Z tym, że tak naprawdę to ten pierwszy zwiększy szybkostrzelność, a ten drugi i trzeci doda po wiązce.
No ale gdybym od razu przedstawił to w ten sposób, to ta niezwykle błyskotliwa zagwozdka nie miałaby sensu, nie? No.
Idźmy dalej. Wyrzutnia rakiet ma teraz takiego kopa, że jak wystrzelisz, to cię przesuwa do tyłu, więc trzeba uważać, co by sobie nie zrobić kuku i dziury w bruku.
O kurwa, rzeczywiście!
No i z grubsza na tym zmiany się kończą. Choć wypadałoby jeszcze wspomnieć, że ogólne tempo rozgrywki jest troszeczkę wolniejsze w stosunku do dwóch poprzednich odsłon serii, co wydaje mi się było spowodowane tym, że co by nie mówić, pad do Nintendo 64 pozostawiał raczej wiele do życzenia. Dlatego myślę, że twórcy postąpili bardzo mądrze i zarazem sprytnie, stawiając mocniejszy nacisk na klimat i aspekty audiowizualne całej produkcji niż na beznamiętną młockę, bo to, co tutaj osiągnęli, naprawdę zasługuje na szacunek. I owszem, całościowo można się przyczepić, że niektóre zagadki wydają się być trochę nie na miejscu, a niektóre pułapki średnio uczciwe, ale jestem to w stanie wybaczyć. Bo Doom 64 to taka niedoceniona perełka i zapomniany relikt przeszłości. Gra, po której nie spodziewasz się zbyt wiele, ale gdy w nią zagrasz, potrafi cię wciągnąć po same uszy na kilka wieczorów i często zaskakiwać, zwłaszcza jeżeli grało się w poprzednie dwie części. I paradoksalnie, to właśnie w tym Doomie bawiłem się najlepiej. Nie w jedynce, nie w dwójce, a w 64.
Dzięki, Midway!
I cieszę się, że Bethesda postanowiła dać tej grze drugie życie, bo gdyby nie to, to ominąłby mnie najlepszy Doom lat 90. A co do samej reedycji, również ciężko się do czegokolwiek przyczepić. Jest wsparcie dla dzisiejszych rozdzielczości, odblokowany licznik klatek, no wszystko śmiga sika la fond. Także bierzcie Dooma 64 i grajcie, bo za około 20 polskich złociszy dostaniecie kawał nostalgicznej i godnej retro podróży. Dzięki wielkie za uwagę, trzymajcie się, hej! Majkel out.
A jeżeli podobał Wam się ten materiał i chcielibyście wesprzeć mój kanał, to zapraszam do subskrypcji. I nie zapomnijcie również przycisnąć tego przycisku dzwoneczka.
Wow, ptak.